Geneza. Tak naprawdę jestem zawodowym fotografem. Mój dyplom zawodowy to jest właśnie fotograf. Uczyłem się typowego rzemiosła w czasach analogowych, czyli ciemnia, tysiące godzin w ciemni, wywoływanie zdjęć. Ale to nie były takie zdjęcia zrobione aparatem małoobrazkowym, to był, to był wielki format. Negatywy trzynaście na osiemnaście, które retuszowałem ołówkiem. Nauczyłem się dużo, chociaż wtedy jako nastolatek wydawało mi się, że, że to jest mi w ogóle niepotrzebne. I, i za chwilę będzie to, co najfajniejsze, czyli będę miał fajne zlecenia i będę zarabiał dużo pieniędzy. Ale te tysiące godzin w ciemni dzisiaj są potrzebne. Dzisiaj ta wiedza jest bardzo przydatna. Dzisiaj sam się dzielę wiedzą z słuchaczami Studium z P A F u. Uczę tutaj właśnie pracy w ciemni, uczę pinhola, uczę podstaw fotografii. Uwielbiam przekazywać wiedzę, uwielbiam dzielić się swoją wiedzą i cieszę się, że wtedy, że żyłem w takich czasach, kiedy jeszcze był ten analog i mogłem, mogłem się go nauczyć i, i dzisiaj tą swoją pasję do fotografii dzielę właśnie z ludźmi młodszymi, którzy chcą, poszukują, są głodni wiedzy, chcą tworzyć. Też się od nich uczę, uczę się tej pasji. Uczę się, zmieniam się, rozwijam i to jest zaskakujące, że oglądając swoje, opis swoich zdjęć, jak wchodziłem do S P A F u, projektu Przewidoczni, dzisiaj wydaje mi się trochę, może trochę infantylny nawet. Zdaje mi się, że mógłbym sięgnąć głębiej, pokazać to inaczej, złożyć ten zestaw inaczej. Dzisiaj jestem bardziej otwarty, poznałem masę świetnych ludzi w S P A F-ie. Oni otworzyli mi oczy na, na fotografię bardziej awangardową, inną, bardziej uduchowioną. Wtedy, wchodząc do S P A F u, bardziej skupiałem się nad technicznym aspektem, czy, czy to jest dobre, czy widz będzie to potrafił przeczytać. Dzisiaj patrzę na fotografię inaczej. Ona nie musi być perfekcyjna, ona ma wzbudzić emocje. Ja idąc na wystawę, czy to jest malarstwo, fotografia, rzeźba, nieważne. Każda sztuka jest odbierana przeze mnie emocjonalnie. Zanim przeczytam opis, o co chodziło artyście, bo czasami jest to oczywiste, a często nie. To słynne pytanie, co chciał przez to powiedzieć artysta. Ja najpierw patrzę, czy bije mi mocniej serce, czy mam gęsią skórkę, czy są emocje. Jeśli są emocje, to jest sztuka. Ja tą sztukę potrafię wtedy zrozumieć. Chodzi mi o mm, taką przemianę, wewnętrzną przemianę, która wprowadzi mnie na wyższy poziom.
Był taki okres, że w ogóle nie fotografowałem. Może to było nawet z dziesięć lat. Dekada, pusta dekada bez fotografii, takiej e, prawdziwej fotografii. Potem przyszła fascynacja street photo, była moda na street photo, wszyscy biegali z aparatami, robili zdjęcia i ja też. Dwa lata z moimi kolegami szukałem idealnego kadru. Tak mi się wydawało, że szukam, że ta wieloplanowość na zdjęciach jest moim celem. Okazało się, że, że nie, tak, tak naprawdę to ja fotografowałem emocje tej ulicy i to moi koledzy, jak omawialiśmy swoje prace po, po takiej wyprawie, chodziliśmy raz w tygodniu na cały dzień i porównywaliśmy swoje zdjęcia później, to oni mówili, że coś jest dziwnego na moich zdjęciach, że one nie są, nie są takie, jak, jak powinny być, według tego szablonu, który sobie ustaliliśmy, że, że one są takie bardzo P R L-owe, takie jakieś smutne, szare, brudne, inne, takie bardzo emocjonalne. One, one niepokoiły wprost. I ja sobie nie wyobrażam tak naprawdę dzisiaj innej fotografii niż czarno-białej, bo kolor, kolor mnie rozprasza tak naprawdę. Ja zacząłem szukać emocji w fotografii reporterskiej. Nagle odkryłem Trenta Parka, kontrasty, światła, potem Ackerman. To nie miało być takie właśnie wesołe, szczęśliwe, tylko takie właśnie taka proza życia. I w pewnym momencie, będąc z moją córką, która miała wtedy może dwa trzy lata, byliśmy na placu zabaw, ona bawiła się, a ja robiłem sobie zdjęcia i odkryłem wtedy ruch. No i wydawało mi się, że ja odkryłem fotodynamizm, który już ponad sto lat wcześniej był popularny na, na, na świecie. A, a ja nagle odkrywam coś świeżego dla siebie i zrobiłem wtedy na placu zabaw pierwsze zdjęcia z długimi czasami, z poruszeniem, z odbiciami światła, z blikami. Moja córka w pewnym momencie wymyśliła takie słowo przewidoczni, i co miało oznaczać przezroczyste. Nazwałem w ten sposób swój projekt artystyczny, moją teorię chaosu fotograficzną. Chciałem pokazać, dokąd zmierzamy, co czujemy, w którą stronę idziemy i czy ta droga, którą wybierzemy, jest odpowiednia, czy gdybyśmy zrobili coś innego, to, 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 to życie byłoby inne. Po projekcie Przewidoczni, albo może w trakcie projektu Przewidoczni, często chciałem pokazywać ten świat troszkę inny. Odkryłem fotografię w podczerwieni I, i ten świat się wydawał bardzo alternatywny. On był taki czysty właśnie. Zieleń jest biała. Wszystko wydaje się takie klarowne, takie doskonałe, spokojne. Cały czas chcę tak robić. Chcę, chcę te obrazy, te momenty, które mają być miłe, które mają mi, e, mam mieć mi fajne wspomnienia, że to było cudowne wakacje, cudowny spacer, cudowny wyjazd. To właśnie potrafię tylko oddać po fotografii podczerwieni, bo tak naprawdę fotografia podczerwieni najbardziej lubi światło południowe, takie najmocniejsze, kiedy w normalnej fotografii świt w krajobrazie albo zachód słońca jest ideałem, no to tak naprawdę w podczerwieni sam środek dnia jest ideałem. To światło takie najmocniejsze o dwunastej w południe jest doskonałe. To, co wychodzi z negatywu i, i robię tutaj w ciemni, wykorzystując powiększalnik, jest, jest taką czystą fotografią. Jeśli jest błąd, to jest to estetyka błędu. To mi się podoba. Ja chcę, żeby ten błąd był. Ja nie chcę mieć idealnych zdjęć takich czystych, perfekcyjnych. Dlatego pinhole, który wykorzystuje otwór, który będzie dawał albo ostry obraz, albo nieostry, zależy od tego, jaka jest zrobiona, jak zrobiona jest ta dziurka. Ten obraz jest totalnie nieodgadniony. Ja nie wiem, co wyjdzie, ponieważ długi czas naświetlania, różnego rodzaju materiały, bliki, fotografowanie pod światło, czy zaskakujące właśnie efekty fotografii pod światło w moich autoportretach, które zrobiłem na wystawę na Dni Fotografii Alternatywnej. Chciałem opowiedzieć swoje uczucia o, o, o smutku, tęsknocie, marzeniach, takiej apatii, coś, co, co było wtedy we mnie. Chciałem to opowiedzieć. Ja, ja się zastanawiałem, jak to zrobić. I nagle odkryłem, że mogę opowiedzieć to właśnie pinholem i bardzo długim czasem naświetlania. E, mogę wyrazić swoją złość, mogę, mogę wyrazić swoje marzenia. I cała ta zabawa w, w szukanie błędów pinholowych okazała się idealna, bo naświetlając piętnaście minut, siedząc tak naprawdę na schodach i, i robiąc zdjęcie, swój, swój autoportret przez piętnaście minut, ja wiele rzeczy przemyślałem. Miałem wrażenie, że spałem, obudziłem się, śniłem i to dla mnie to zdjęcie może się wydawać banalne, ale dla mnie jest bardzo ważne, ponieważ to jest kawał moich przemyśleń.
To, co się dzieje wewnątrz mnie, musi dać, mieć jakieś ujście. Tym ujściem jest właśnie fotografia. Projekt Przewidoczni ewoluuje. Cały czas szukam nowych tematów i w pewnym momencie takich poszukiwań tłumu znalazłem się na Marszu Kodu. Sfotografowałem starszego pana, który nie mógł chodzić już. Uśmiech, oczy po prostu cieszyły się. On, on maszerował z tymi ludźmi wewnątrz siebie. Potem zrozumiałem, że nie mogę pokazywać tylko jednej strony, ponieważ na krakowskim Przedmieściu spotkałem ludzi, którzy wypędzali szatana z manifestantów KOD-u, którzy walczyli o demokrację, i pomyślałem, że trzeba pójść na drugą stronę. Wybrałem się na Marsz Narodowców jedenastego listopada, no też pokojowa manifestacja. Sfotografowałem wtedy z wykorzystaniem lampy błyskowej. Jest to bardzo taki mocny materiał, gdzie widać siłę ludzi, ale też mam wrażenie, że jakąś nienawiść i ja, ja nie czułem się tam bezpiecznie, może ze względu na ciągłe wybuchy. Nie spodziewałem się, że siła polityczna czy religia może być tak bardzo emocjonalna i to się prosi o fotografowanie, to trzeba utrwalać. I może kiedyś wydam album, marzę o tym. Chciałbym pokazać różne takie fascynacje. Może, może nie, to nie jest dobre słowo, to nie jest fascynacja, to jest taka siła przekonań. To jest taki pęd do zmiany świata, że ci ludzie chcą zmienić świat, wierzą w to, że ich racja jest tą jedyną słuszną, która no, zbawi świat. I ja to chcę utrwalać.